Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was po raz kolejny w YouTubers Life. No i słuchajcie, udało się, poszedłem do pracy i mamy pieniądze na czynsz. Nie zostaniemy wyrzuceni, nie będziemy musieli wracać do matki, która będzie nam się kazała uczyć. Możemy być dorosłymi, odpowiedzialnymi youtuberami, którzy sami zarabiają na siebie. Tak w ogóle to możecie zostawić łapkę w górę pod tym filmem, a jeśli nie subskrybujecie kanału, to możecie zasubskrybować, tak tylko przypominam. No i słuchajcie, dzisiaj trzeba przetestować nowy komputer, ale zanim to zrobimy, dostaliśmy punkty charyzmy, za które możemy kupić sobie coś fajnego. I teraz się zastanawiam, co by tu fajnego kupić. Zobaczcie, to mamy za darmo. Okej. Wyciemnianie wideo. To jest słaby chyba sposób na robienie czegoś takiego. Mamy 540, więc możemy sobie wziąć na przykład coś takiego na powitanie. Nauczycielska rada. No właśnie, moi drodzy, gdy gracie w grę komputerową, sterujemy myszką i klawiaturą. To by było intro moje, jakbym był takim youtuberem jak tutaj. Nie wiem, po co dawać nauczycielską radę na intro, ale okej. Czy stać nas na coś jeszcze? Niekoniecznie. Mamy 255 punktów. Potrzebujemy 295 albo 285, więc troszkę słabo, że tak wam powiem, się wyrażę. Ale okej. Odpalmy może odpalmy grę i zacznijmy może... Wiesz co, zjedz coś. Musimy mieć dużo punktów, tych żaróweczek, żeby nagrać jakiś fajny film. Jeszcze, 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 jeszcze. Chlebek i dostałem osiągnięcie na Steamie zjadacz chleba. No spoko. <laughs> Okej, 17, wystarczy, myślę, że wystarczy. Nowy film! Zanim hype ucieknie. Wysoka, Disturbing Blimp, gameplay. Pierwsze wrażenie już zrobiliśmy. Robimy gameplay. I uwaga, jak nasz komputer będzie sobie radził. Komputer, stanowisko 1, kamera Ligotech Octopus, tutaj się nic nie zmieniło, chociaż mamy teraz pieniądze, możemy sobie kupić jakieś ulepszenie, na przykład nowy mikrofon albo coś. Ale dobra, gameplay z Disturbing Blimp. I... No. I teraz tak. Przetestujmy nauczycielską radę. Ciach. Coś z tego jest chyba nowe. Sergeant, ProGamer. Komentarz techniczny, tego chyba nie używaliśmy nigdy, co? Klik. Dobra.
I teraz tak. Smucis, zabawna krytyka, zabójcze spojrzenie. Zabójcze spojrzenie zróbmy. Ech. Czy to tam będzie pasowało? Chyba niekoniecznie. Ale spróbujemy. Jeszcze jedno. Zostało nam 11 tych, więc możemy, myślę, że użyć jak najwięcej tych wszystkich żaróweczek, czyli 4. Zostało nam 7 żarówek, więc na koniec walnijmy coś. A, tylko sad goodbye, nic więcej nie jesteśmy w stanie zrobić. I jak to będzie do siebie pasowało? Bo ja, no, słuchajcie, wy mi coś tłumaczycie w komentarzach, próbujecie mi to wyjaśnić, ja naprawdę nie rozumiem, ja nie wiem, jak to działa. <laughs> Serio. Mamy to. Na pewno mamy to. To nam się powinno z czymś połączyć, ale niekoniecznie nam się łączy. Więc tutaj dajmy to. Nie. Dajmy to. Potem... Ojejku, to będzie strasznie słaby montaż. To nie będzie do siebie pasowało. Ale nie będę filmu nagrywał od nowa, słuchajcie, dawno nic nie wrzucaliśmy. Czasami youtuber musi podziałać trochę pod presją, więc do tego jeszcze potrzebujemy poprawić ostrość. I mamy jeszcze punkty renderowania, możemy sobie dać jeszcze poprawienie kolorów, no dobra. No i mamy lepszy komputer, ale i tak będzie nam się renderowało 21 godzin, więc... Ja nie wiem, co to za komputer jest w takim razie. Prześlij filmik, zrobiliśmy rekord, więc może będą oceny słabe, ale damy radę. Dobra, idziemy spać. To jest najważniejsze, bo widzę, że nam tu zaraz nasz ziomek umrze ze zmęczenia. W ogóle, poczekajcie, sprawdzaliśmy, jak nasz kanał sobie radzi. Jesteśmy 51 dopiero. Ale zobaczcie, do Margaret, czyli do kolejnego youtubera brakuje nam 30 tysięcy subskrypcji, więc... Średnio bym powiedział. Dobra, ale mamy 138, więc ja bym teraz, słuchajcie, zaszalał, zrobił takie zakupy, kupił sobie takie rzeczy, żeby po prostu, żeby wszystkim szczena opadła. Czy potrzebujemy monitor jakiś lepszy? Chyba niekoniecznie. Bardziej jakiś mikrofon fajny by się przydał, tylko też... Aha, zobaczcie, bo żeby szybciej się renderowało, to potrzeba mieć po prostu lepszy program do tego. Dobra, to ja wam powiem, na pewno kamerka. I myślę, że od razu zainwestujmy w mikrofon. Dobra, bierzemy mikrofon też. Zostało nam 60, 58 dolarów.
I zobaczymy, jak to pójdzie. Troszeczkę się cykam. Zostało nam 58. Czy to nam starczy? Aha, jeszcze Twitter, zapomniałem. Musimy coś zatweetować. Dostaliśmy jakieś posty? Nie, nic ciekawego. Publish message. Hello beautifuls. I can't even. Hello beautifuls. Dobra, niech będzie cokolwiek. Dostaliśmy mikrofon i dostaliśmy, uwaga, uwaga, kamerkę w końcu. Dobra, to wiecie co? Skoro film się wrzucił, to ja proponuję zjeść coś na szybko. Czyli jak zwykle chleb, będziemy się żywić tylko i wyłącznie chlebem. I nagrałem jeszcze ten film, żeby zobaczyć, jak ta kamerka będzie nam tutaj, jak ona nam tutaj będzie polepszała jakość. Więc spójrzcie na mnie, zadanie ukończone. Musiałem zatweetować? Zjedz coś. Chleb. Na dworze jest tak słonecznie, jeszcze nie wiem, czy tam wyjdę, czy zostanę tutaj i będę grać. Ale to, że co, na moim komputerze? Na moim komputerze będziesz w moje krzesło pierdziała. Ja ci dam, nie wiecie co? Ja jej pokażę, kto tutaj rządzi. Patrzcie, napiszemy do Josephine. Zaprośmy ją. Zaprośmy ją do kina. O, mamy takie wyzwanie, czy chcemy iść do kina. Zaprośmy Josephine do kina, żeby ona, a ona nazywa się, jak ona się nazywa? Erika, żeby Erika była zazdrosna. Dokładnie. Dokładnie. Flirtuj. Aha, nie możemy pójść z nią do kina. To może zobaczmy profil. Czy ona jest? Ona ma 15 level. O kurczę, jak ona sobie dobrze radzi. Czy ona jest youtuberką? Czy ty jesteś youtuberką? Chwila. Czy tu znajdę w rankingu? To są nasze filmy, to jest ranking. To Josephine ma 177 tysięcy subskrypcji! Ej, to zarywamy do niej, ona jest sławniejsza od nas. Felix, uwielbiam twoje filmiki! O, jak cię dziękuję, Josephine, o jak miło! O jak miło! Może zaflirtujmy z nią, może jej się spodoba. Poczekajcie, ja chcę mieć dziewczynę, która jest druga w rankingu YouTube'a. <laughs> Oj, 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 oho, ho, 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 oho, ho, ho, ho. Mordo, co chcesz? Słyszałem, że nagrywasz dobre filmiki. Jaka gra? Na Nintendo DS, ale mordo! Nie stać nas na Nintendo DS. Ryzykujemy, niepotrzebnie kupowaliśmy te wszystkie rzeczy.
Dobra, ryzyk fizyk, słuchajcie. 58, idziemy do pracy w takim razie. 55 dolarów. Zarabiamy. Musimy zarobić na Nintendo DS i nagrać w końcu ten film. Dostajemy za to 11 tysięcy expa. To nie jest w kaszę dmuchał, czy jak się tam mówi. To jest bardzo poważny temat. 100, 113. Ile konsolka kosztuje? Zrób zakupy. Ile kosztuje konsolka? Proszę się przesunąć, dziękuję bardzo. All consoles. Nintendo 171. Okej, czyli brakuje nam jeszcze troszeczkę. Proponuję iść do pracy teraz jako rozdawacz gazet. Damy radę. Damy radę. W ogóle 21 tysięcy filmów nasz ostatni film zdobył. Oh shit. Nagrywamy. Nagrywamy let's play. Tylko potrzebujemy coś zjeść i potrzebujemy się przespać. Dobra. Słuchajcie. Zjedzmy coś. Nakarmmy się tak, żeby tylko się dało. Nagrajmy film. I mamy na konsolkę, ale super. Dobra, chcę zaprosić na film wieczorem. Dobra, zaprosiła nas do kina, mamy takie wyzwanie. Woda. Pijemy, ciach. I dalej. Pijemy znowu. Pijemy znowu. Ej, gdzie idziesz? Stary, my już idziemy do kina? Tak szybko? A, no dobra. Zapomniałem, że to tak szybko się wszystko tutaj dzieje. Nie nagramy filmu. To będzie kiepsko. To może być bardzo kiepsko, ale damy radę. Poczekajcie. Ogarnijmy kino. Jak najszybciej. Pogadajmy sobie, znaczy tu ktoś chce z nami gadać. Siema, stary. Czy mógłbym nagrać z tej gry? Z Throbbing Bow Hunter. Dobra. Dobra, stary. A ty co chcesz? Tu ktoś jeszcze coś od nas chce, no. No, ty, koleżanko z krótkimi włosami. No. A bla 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 bla. A bla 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 bla. Cześć, mój nowy komputer się popsuł i nie mogę tworzyć filmów. Doszły słuchy, że jesteś dobry. Mógłbyś wrzucić taki filmik? Wyślę grę. Jaki? Gameplay z Fluffy Squirrel na HAL PC. Spoko. Dobra, słuchajcie. Ja wam powiem, że zebraliśmy całkiem sporo zamówień na gry, więc to jest o tyle fajne. Ojejku, ja proponuję zapozować do zdjęć i wyjść. Pozowanko, pozowanko, tralala. Proszę bardzo, jestem sławny, Oscary. Idź na salę. No i słuchajcie. Aha, bo jeszcze na sali będziemy. Musimy być na sali. Siąść gdziekolwiek. Tu.
I idziemy. No dalej, nie mam czasu, kobieto. Już. Dawaj, siadaj obok mnie. Siadaj obok mnie, zapraszam. Oglądamy i wychodzę, dobra. Dobra, wystarczy, wychodzę. Nie ma to jak obejrzenie 3 sekund filmu i wyjście z kina. Patrzcie, teraz mamy tak, jedną grę. Mamy drugą grę. I teraz tak, kupujemy konsolkę. Idziemy spać, albo przynajmniej wypijmy wodę i chleb, jak to zwykle wygląda. All consoles, Nintendo DS. Hell yeah! To teraz zjedz coś. Musimy coś kupić, tak będzie najszybciej. Kupimy coś, co nam da dużo snu. Na przykład kawa. I na nic więcej nas nie stać. Na kanapkę. Dobra. W takim razie kanapka. Konsola! Konsola! Jest konsola! Ona jest... Aha, przed kompem jest. Przed telewizorem znaczy, dobra. Kawa. I moi drodzy, nowy film. Nowy film. Dajemy. Nintendo DS. Nintendo, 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 Nintendo. Nagrywamy najpierw... Co mieliśmy najpierw nagrać? Zlecenie gameplay. Caesars Internet Rage, dobra. Nagrywamy Caesars Internet Rage. Caesars Internet Rage. Pierwsze wrażenie, gameplay. Kontynuuj. Ciśniemy gameplay z tej gierki. I mamy teraz, patrzcie. Mamy nową kamerkę. Mamy nowy mikrofon. Jednokierunkowy czy dwukierunkowy? Jednokierunkowy, nie potrzebujemy więcej. Zaczynamy nagrywać gameplay Caesars Internet Rage. Moi drodzy, będziemy bogaci, będziemy sławni. Mamy w końcu konsolę, na którą potrzebowaliśmy, więc... Nauczycielska rada. Jej, jako się trzęsie, kurczę, grając na tej konsoli, zobaczcie, takiego. To tak jakbym ja grał i robił... Tak się nie robi. Kolego. Kolego. Niech zróbmy MVP. Szczerze, klikam to losowo, nadal nie wiem, jak to się robi. Smucis nie, to mówi się, że ten znaczek będzie zły. To zróbmy prostą krytykę. Zróbmy do tego... Może ProGamer? Trochę tak z dupy to klikam, ale zobaczymy. I wyciemnienie wideo, tego nie testowaliśmy jeszcze. Uwaga.
Oho, mamy minus 77 dolarów. To było bardzo trudne do ogarnięcia. Dobra, ale damy radę. Tu. Ojejku, chwila. To wchodzi w to, czyli tu, tu i tu. Słuchajcie, patrzcie, mamy idealne połączenie. Nie wszystko wchodzi we wszystko, ale jest dobrze. Pyk, poprawiamy ostrość, dodajemy tytuł. Mam jeszcze 3 punkty renderowania, nie wiem, na co to wykorzystam, bo nie mamy żadnych efektów. Potrzebujemy chyba nowy Final Premiere. Ale dobra, uwaga. 255, nowy rekord. Przesyłamy. Kolejny miesiąc bez uiszczenia opłat. Byłem spłukany. Moja historia wcale się tak nie potoczyła. Przepraszam, ale to koniec gry. Powinieneś rozpocząć ponownie od obecnego mieszkania. Słuchajcie, zawaliłem grę. <laughs> Przegrałem w YouTubers Life. Dobra, słuchajcie, ale tu się nie poddajemy. W takim razie muszę tutaj skończyć odcinek i do kolejnego odcinka będę musiał jakby poza grą, poza kanałem przejść do tego momentu, w którym przegraliśmy i będziemy po prostu lecieć już dalej. A póki co, no kurczę, RIP! Stawiajcie świeczki w komentarzach. <laughs> O nie, ale ze mnie lama. Dobra, tak czy inaczej, dzięki za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało, chociaż wolałbym, żeby wam się to nie podobało. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!